Mikołaj. Chciałam, na polowanie. Coś dzisiaj nie widzę w tobie takiego entuzjazmu jak ostatnio.
Ale będzie petarda, zobaczycie. Dobra, ja cisnę.
Elegancko.
Niedobrze mi jest.
Pierdziele. Ja, Franek, nie odzywam się do ciebie. Ja się do ciebie nie odzywam.
On ma, on ma słabą psychę, wiesz?
Myślałem, że się zlitujesz nade mną.
On jest słaby psychicznie po prostu.
Na litości!
Nie, po prostu nie czuję potrzeby takiej.
Ja pierdolę, no nie wiem, do tego lodu tam wejdziemy.
Normalnie.
Cześć. Przepraszam. Tak, miałem Sławomir, ty już? Słyszeli? Kurwa, mówię, że stopy tylko zamoczysz.
Mikołaj już umiera. On już umiera. Więc dopiero jak wy to będziecie.
Dobra, dawać, chodźcie.
No i jak do tego lodu?
Chodź, nic się nie dzieje.
Kibice wszyscy nagrywają.
No chodźcie, bo ja włączam czas.
No już teraz to.
Chodźcie.
Jak mi zimno.
Ale w ogóle mnie nie zachęcił, spojrzałam na niego i po prostu już nie zna.
Dawaj, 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 dawaj.
I oddech, Mike, i oddech, od razu oddech.
Wow!
Kurwa, ja nie jestem, przepraszam, że ja tak klnę, ale...
Wow! Ale kot!
Rosa chyba też chce nurkować.
Wow!
Da, Franek, zastanów się. Dawaj, dawaj.
Może nie!
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, mordzia, Barcelona!
Jestem z ciebie, Franio, dumny, naprawdę.
Dawaj, dawaj, dawaj! Zanurzajcie się jak najszybciej.
Franek, chodź!
Bo wieje.
No, trzy, cztery, hop!
Bo wieje, mycha, zanurz się. I, i podnieś sobie ten szalik do góry.
Uuu, każdy chyba.
To zajebiście.
Jeszcze i po trochę niżej.
Ty, ty, każdy by mógł to powiedzieć, tylko nie ty, wiesz?
Ja to mówię z brzegu.
Synu, jak nie dasz rady, to wychodź.
Wow! <laughs> Dobra.
To Franek musisz tak od razu i koniec.
Jak jest ten, Nikodem?
Bo inaczej to nie dasz rady.
Spoko.
No, nie, spoko.
Franek, jak ci ten, to wychodź. Synku, wychodź! Albo załóż chociaż bluzę.
No, bo albo się zamu- musisz zanurzyć, albo wiesz.
Synuś, wychodź, wychodź.
Wyjdź co, Franek, no.
Ubieraj się szybko.
Wychodź, wychodź i ubieraj się, tak jest.
Tak i tak to jest super już.
Spodnie zakładaj.
Ja bym mogła tam wejść.
Szybko ubieraj się.
Jaki czas? Twój czas.
Łokcie możesz mieć Nikodem górze.
Tak?
No.
Nie, teraz to już.
A dokąd się zamoczyłeś?
Nie no, mów szybko, ile no!
No co?
Ja teraz mogę siedzieć.
Wytrzymasz!
Ja teraz mogę siedzieć. Jest luz jak cholera.
Jak nie wytrzymasz?
Franek, spodnie ubierz.
Powiedz mi, ile czasu.
Bo będziesz...
Marta, po co się tak denerwujesz?
No skarbie trzy minuty.
Ja się nie, on nie denerwuje. Pytam się normalnie, to niech mówi.
Ale od razu cieplej, patrz, czas leci. Denerwuj się.
Ja tą rękę moczę, może mi przejdzie.
Ja sobie wziąłem ten.
Słuchajcie, wychodźcie, bo mi ręce marzną.
O.
Wychodzić Ania, wiesz?
Sławek, gdzie jest ręcznik? Oddasz mi?
Wow!
Weźcie kawałek lodu.
Wow! Kozak!
Taki był lód. Wolałbym, żeby dotąd przejął. No nie dotąd, tylko może dotąd.
Nie, ja mam żyć!
Tak jest. Lajtowo, luzik.
Nie czuję
Sławek, daj mi ten ręcznik.
nic. Ja wolałam być tam w środku.
Ale mam mokro.
No to.